Co to?
Witam.
Brakujące strony.
Jasid nie należy do nikogo.
Syberia. Pięknie tu, nie?
Bukłak z mlekiem musiał spaść z szyi. Oj, to mleko bardzo dziwnie smakuje. Czemuś taki smutny, klaunie?
A jak myślisz? Spójrz na mnie, towarzyszu. Klaun bez cyrku, buntownik bez powodu, ślub bez popa.
Taki ruski akcent, nie?
Trochę pojechałeś.
Już nie mogę występować w moskiewskim cyrku, bo mam podobno za mały uśmiech. Podobno nikt nie lubi tłustego, smutnego klauna. Trzeba się takiego pozbyć, skreślić, wywalić, pozbyć, zlikwidować.
Zniszczyć, zlinczować, skopać, zredukować.
Dokładnie tak. Przybyłem więc tutaj, aby zamarznąć na śmierć.
I jak ci idzie?
Za ciepło się ubrałem.
To się rozbierz.
Mam tutaj coś, co jak sądzę bardzo panu pomoże, panie.
Oleg. Oleg Michał...
Ej, coś się stało. Czemu audio wyrzuciło? Gra. Nie słychać. Gry nie. Czekajcie.
Że panie?
Oleg. Oleg Michaił Michajłowicz.
Panie Michajłowicz, oto najnowszy wynalazek dentystyczny o nazwie Wspomagacz Uśmiechu.
Wyłączyłem grę, włączyłem jeszcze raz. Troszeczkę to dało. Nie wiem, czy to mój telefon przypadkiem nie zakłócił tego.
Sądzę, że w pańskim stanie jest to rzecz bardzo przydatna.
Bardzo możliwe. Czasem się tak zdarzało.
Jak mój uśmiech, he? Czy uśmiecham się dobrze? To dziwne, ale wydaje mi się, że uśmiecham się niesamowicie radośnie. Wszystko bardzo mnie boli od tego mrozu, ale jestem taki szczęśliwy. Uśmiecham się jak prawdziwy klaun i mogę robić wszystko to, co robi prawdziwy klaun. Poza chodzeniem.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Daj mi znać, jeśli będziesz potrzebował mojej pomocy. Zrobię dla ciebie wszystko poza chodzeniem.
Nie wiem, bo możliwe, że to przez fakt, że jesteśmy na Syberii jakoś tak...
To mnie teraz przerasta.
Jakoś to miejsce jest zbagowane.
Albo gra za szybko chodzi.
Testu nie pasuje, koleś!
Jestem pierwszy raz na Syberii.
Nie przypominam sobie, abym o to pytał.
A może tylko w tej lokacji? Mam nadzieję. No gra ma trochę lat. No ten dźwięk trochę dziwnie chodzi. Ja pyku.
Świeżutka zaspa śniegu. O rany! Odcisk pantery! No, to zawsze chciałem zobaczyć.
Jak się nazywało to plemię właśnie?
Starą kobietę siedzącą na trzaskającym mrozie i obcinającą swoje ohydne żółte paznokcie u stóp.
Scenę.
Blech, serce rośnie, nie ma co.
A chcesz ty zebrać po pysku? Jasik! Jasik! Chodź to do pańci. Trzeba go było nazwać Reksio.
Kogo nazwać Reksio?
Mojego zaginionego renifera, Jasita. Jasit!
Cicho, babka, zagłuszasz telewizor.
Próbuję tutaj zasnąć, kolego. Powinnam hibernować, a nie mogę rozpocząć tego procesu, zanim nie zasnę. Nie przeszkadzaj mi, comprende? To nasz spichlerz. Wybudowaliśmy go tak wysoko, żeby niedźwiedzie nie miały doń wstępu.
Czyż to jest niedźwiedź? Będziemy tu krótsze trochę odcinki robić, bo jest tu.
Cześć, jestem Sasza.
Masz całkiem niezgorszy sprzęcik.
Wiesz, chciałem obejrzeć mój ulubiony program Morsio, to o takim wielkim beżowym morsie, który śpiewa dzieciom takie różne wesołe piosenki. Z początku wszystko zdaje się być niezmiernie sielankowe, ale z każdym wersem Morsio robi dzieciakom coraz większe pranie mózgu. Koniec końców stają się one bardzo agresywne i męczą rodziców o różnego rodzaju słodycze. Nie mogę tego przegapić. Chcę cukierki.
Morsiu.
Nikt nie ma prawa dotykać moich kaset. Idź sobie!
Nie ma to jak wsadzić sobie w kieszeń garnek gorącej wody.
No tak, już zawrzało, nie?
Nie ma to jak ciepłe mleczko.
Wychodzisz, żeby mi pomóc? Dzięki.
Ja pamiętam wszystko. Tu użyjemy wody. Ja wiem, to teraz z perspektywy takiej jest łatwe dla mnie, bo wszystko też pamiętam.
Zawsze marzyłem o bracie bliźniaku. Nazwę go Zdzichu.
Patrzcie, robimy coś takiego, nie? Zasięg na Syberii, nie?
Nie mam sygnału! Słyszysz mnie?
Mógłbym tu stać samemu też.
Zdzisiu, na pewno możesz odmrażać sobie tyłek wystarczająco długo, aby ten namolny bachor dostał swoją dzienną porcję morsia.
Och, dziękuję ci bardzo, różowy przyjacielu. Morsio jest teraz ze mną. Kocham cię, Mosiu.
Online? What the fuck? Nie wiem, o co chodzi.
Ty mały, obrzydliwy ty! Zawsze musisz dobry być!
Chyba nie odmówisz podzielenia się deserem.
Gimnastyka dla rozciągniętych.
Skąd to taka wilgotna i straszna.
Przednio.
Teraz wszystko przez to stracisz do
Psy, transfuzja. Tego nie widziałem.
Mówiłam ci już, że nie życzę sobie, abyś... Chciałem wziąć trochę cukierków.
Te paznokcie zdają się mieć właściwości aerodynamiczne.
Nie pamiętam, o co z tym rekinem. Boże, rekinem, kurwa, z reniferem chodziło. Co jest jakby jego wątek.
Jasid, chodź ze mną.
Nigdzie z tobą nie idę. Może jesteś różowym zboczeńcem?
Dobra, na razie sobie odpuścimy. Jest mamut.
Jest diabelnie wielki. Wygląda nie zgorzej. Muszę go mieć. Niestety nie mam jeszcze pomysłu, jak go wyciągnąć.
Cóż za przepiękny dzień! Może to wszystko śni? Ale drzewa są dziś takie zielone i niebo takie błękitne.
Zapiszę sobie grę.
Nawet ptaki śpiewają weselej niż zwykle. Jest cudownie!
Zajebiście. Patrzcie na to.
Okazało się, że to całkiem poręczny paznokieć. Sezamie, otwórz się. Przecież zawsze działało. Sezamie, otwórz się. Przecież zawsze działało.
Ej, nie pamiętam, jak to się robiło. Kurde, nie pamiętam. Czy muszę się przenieść do drugiej lokacji? Nie pamiętam. Kurde, nie pamiętam. Czy tutaj też nie muszę wrócić przypadkiem? Chyba nie. Chyba na razie nie. Chociaż...
Ups.
Ups, co za ups?
Właśnie zgniotłem twoje okulary, bardzo cię przepraszam.
Won od moich rzeczy, ty wyliniały, niszczycielski, spalony słońcem kocie!
Morze martwe.
Daj mi święty spokój!
Ciekawe, za ile można było pylić taką bryłę soli.
Siemanko.
Ej, ty żyjesz!
Ty też.
Ale to jest morze martwe. Nie powinno być tutaj żadnej żywej istoty.
Różowy głąb. Ponad 16 lat temu doktor Elizer Volcani dowiódł nieprawdziwości tego twierdzenia. Wpierw znaleziono jakieś mikroby, potem jednokomórkowe algi, a teraz mnie. Gatunek grzyba nieznany dotąd nauce.
Grzyb gadający.
Ale jak coś mogło przetrwać w tak słonej wodzie?
Nigdy nie lekceważ potęgi mikroskopijnych grzybów, przyjacielu.
Mały, śliski grzyb. Wygląda na to, że ten mały koleś jest jedyną formą życia w tej okolicy. Ale gorąco. Co zatem robią tu te wielkie bloki lodu?
To nie lód, ćwoku jeden, to kryształy soli.
To sól.
Sól morska, czaisz? Witamy nad Morzem Martwym, które tak naprawdę jest tylko jeziorem. Najniższy punkt na ziemi. Najbardziej słona woda na ziemi.
Najniższy punkt na ziemi?
Co tutaj robisz?
Zażywam kąpieli leczniczych, jak w Ciechocinku. Co jest? Co jest? Co jest? Kto tam?
To najfajniejsze szczypczyki, jakie w życiu widziałem. Mam zamiar je sobie przywłaszczyć, bo w głębi duszy czuję, że wkrótce bardzo mi się przydadzą.
Chcesz popsuć wszystkie moje rzeczy? Już zniszczyłeś okulary. Co jeszcze chcesz? No co? Idź stąd, cholerę! Oddawaj!
Co mam oddać?
Moje szczypce! Są mi potrzebne do... Zresztą co ja ci się będę tłumaczył? Kładź je na miejsce!
Trochę się baguje ten dźwięk. Ale chyba niekoniecznie mamy na to wpływ. Ale to chyba się tylko... Czekajcie. Dźwięk w tle. Zróbmy tak. O. Chyba dźwięk...
Kurczę, tu jest ciemno jak w...
Nie. Preferencje dźwięku.
Bardzo ciemno. Muszę uważać. Różowa pantera na czele wyprawy speleologicznej. Przecież to się kupy nie trzyma. Albo ktoś włączy światło, albo nigdzie nie idę. Mam się zabić, żebyś zrozumiał.
Gówno widzimy. Wracamy do rezydencji.
Dobra, i rozejrzmy się troszeczkę. Bo pogadajmy.
Co się stało?
Już wiem, czego potrzebujemy do odczarowania Violet. Aby stworzyć nieśmiertelną syrenkę, potrzebuję jedynej rzeczy żyjącej w najbardziej słonym morzu świata.
Bo tutaj wcale szczypczyków bym nie znalazł, nie?
I szeroki uśmiech. I to taki, który poznał kiedyś dotkliwe zimno.
Świetnie, gdzie to wszystko jest?
Spokojnie, synu, pracujemy nad tym.
Musisz nam pomóc odkręcić zaklęcie. Proszę.
Dobra, i ja na tym kończę.